Dusza ma trzy władze. Rozum, wolną wolę i sumienie. Ludzie, ja znam mądrych ludzi, prostych na wsi, mądrzejszych od profesorów uniwersytetu. Bo wiedza to nie jest mądrość. Wiedza to jest materiał, a dopiero mądrość z wiedzy robi użytek. I można całe życie przeżyć, będąc wykształconym głupcem, który nic mądrego nie zrobił, który moim zdaniem mówi, a co twoje zdanie ma za znaczenie? Karol Wojtyła, ksiądz, biskup, arcybiskup, kardynał i papież, nigdy nie powiedział, moim zdaniem zrób tak czy tak, tylko mówił, sprawdźmy, co o tym mówi Pan Bóg. Bo co to znaczy, że człowiek ma takie zdanie? A co to zdanie warte? Dlaczego twoje bardziej warte niż moje?
Albert Einstein opisywał fakt, że człowiek umieszczony w pustce przestrzeni nie będzie wiedział, czy stoi, spada, czy się wznosi. Takoż samo jest i z nieprzemijającą cząstką ducha, duszą zwaną. Potrzebuje ona, by mieć rozeznanie swego stanu, odpowiedniego odniesienia, dzięki któremu będzie przez czas nawigować. Tym zaś odniesieniem nie jest inny nawigator, z wzajemnością poszukujący kierunku i rozeznania, lecz Bóg, ten, który odwieczną skałą jest, na której wszelkie rozeznanie budować można.